Witam Państwa. 1 000 000 złotych. Taką kwotę zażądał od polskiego rządu Marek Magierowski. W jego opinii to mu się należy. Dlaczego? Ponieważ zostaje odwołany z placówki dyplomatycznej i według niego został narażony na straty. Miał on mieć umowę do 23 listopada 2025 roku. Decyzją polskiego rządu zostaje on wezwany do kraju. Będzie on zmieniony na tej placówce, a więc zdaniem Magierowskiego to naraziło go na straty i żąda tytułem rekompensaty od polskiego państwa 1 000 000 złotych, tak. Szanowni Państwo, słów brakuje, ponieważ to jest tak, że ambasador to jest ktoś, kto reprezentuje polskie państwo i służy temu państwu. Ja nie spotkałem się nigdy, nie ukrywam, ani we Francji, ani w Polsce, ani właściwie nigdzie, z taką sytuacją, gdzie dyplomata jest odwołany do kraju swojego pochodzenia, do kraju, dla którego pracuje. No i nie tylko ma jakieś opory, a dodatkowo jeszcze wysuwa jakieś żądania, tak, finansowe. To jest sytuacja no, niezwykła, można powiedzieć, szokująca, no ale która nie powinna dziwić, ponieważ tak funkcjonuje PiS, tak. Głównym mottem PiSu, takim zbójeckim mottem PiSu jest wydoić tyle, ile się da. No i to widzimy na każdym kroku. A więc Marek Magierowski uważa, że mu należą się jakieś pieniądze w związku z tym, że został odwołany do Polski. Co jest dla mnie, jako dla osoby, która pracowała jako wolontariusz dla różnych polskich instytucji, która pracowała za darmo i ja tego nikomu nie wypominam, ja się z tego cieszę, jestem z tego dumny, ponieważ miałem okazję, przywilej, honor służyć Polsce na różnych obszarach, tak w Polsce, jak za granicą. Dla mnie jest to coś szokującego, że dyplomata, który pracuje dla państwa, pracuje dla rządu, jeszcze ma czelność oczekiwać jakiejś rekompensaty, bo ktoś go odwołuje. Ale prawda jest taka, że w Polsce mamy obecnie do czynienia z jakimś pomieszaniem, z poplątaniem, jeśli chodzi o służbę dyplomatyczną, o służbę zagraniczną. No i to zamieszanie wprowadza Andrzej Duda. Ponieważ zdaje się, że Dudzie jakoś myli się funkcja prezydenta z rolą króla, tak? I faktycznie, jeśli Andrzej Duda byłby Adrianem I, miłościwie Polakom panującym, to byłoby tak, jak się wydaje Dudzie, że ambasador reprezentuje króla, tak? I jego reprezentuje i wówczas on może ambasadora odwołać, może go powołać i właściwie może wszystko, ponieważ miłościwy panujący monarcha w monarchii absolutnej może tak naprawdę wszystko. Natomiast w państwie demokratycznym to jest tak, szczególnie tam, gdzie jest system parlamentarny, czyli taki system polityczny, jaki panuje w Polsce, to jest tak, że Politykę zagraniczną prowadzi rząd. I owszem, prezydent powołuje i odwołuje ambasadorów, ale robi to tylko i wyłącznie, podkreślam, tylko i wyłącznie na wniosek rządu. To jest tak, że taki wniosek składa minister spraw zagranicznych za zgodą premiera i właściwie rola prezydenta jest tylko i wyłącznie symboliczna, a więc on nie ma żadnego wpływu na politykę zagraniczną zgodnie z konstytucją, zgodnie z obowiązującym prawem, z porządkiem prawnym. A więc to nie jest tak, że Andrzej Duda ma prawo decydować o tym, kto będzie ambasadorem i że on ma na to jakiś wpływ. On po prostu ma wykonywać wolę rządu. No takie są fakty, tak to funkcjonuje, przecież tak to powinno funkcjonować. No i oczywiście, jeśli Andrzej Duda byłby osobą zdolną do kompromisów, to można by było jakoś uzgodnić pewne sprawy z rządem, ale okazuje się, że Andrzej Duda właściwie niczego z nikim uzgadniać nie chce, ponieważ jemu się myli funkcja króla z funkcją prezydenta. I no tak samo można powiedzieć, że skoro Duda uważa, że ambasadorowie są jego podwładnymi, no to być może jest też tak, że jego podwładnymi są profesorowie, których przecież też przecież nominuje, podpisuje ich nominacje, prawda? Być może jego podwładnymi są również sędziowie, policjanci wojskowi. No nie są, tak? Ponieważ on te wszystkie wnioski podpisuje tylko i wyłącznie za zgodą i na polecenie, można powiedzieć, poszczególnych ministrów. To nie jest tak, że on decyduje o czymś w tych kwestiach. Natomiast Dudzie się wydaje, że właściwie on jest królem, tak, że on może decydować o wszystkim i że on mianuje, on odwołuje, on powołuje, tak, i że to są jego pracownicy, a tak nie jest. I to jest nie do przyjęcia, że prezydent, który podobno ma doktorat, nie rozumie, jak funkcjonuje państwo, tak, jakie są zasady funkcjonującego państwa prawnego. Ja się osobiście dziwię, że UJ mu tego doktoratu jeszcze nie odebrał, no ponieważ no to jednak jest dla tego uniwersytetu, można powiedzieć, powód do niedumy, że ktoś taki legitymuje się ich doktoratem. No bo zdaje się, że faktycznie Andrzej Duda nie rozumie absolutnie tego, na czym polega jego funkcja. Jest to człowiek, który nie dorósł oczywiście do funkcji prezydenta, to jest oczywiste. Natomiast ja rozumiem, że on jest prezydentem z łapanki, że tak wyszło jak wyszło, że nie miał być prezydentem, tylko po prostu miał zrobić dobry wynik w roku 2015, tak, i ten wynik miał być takim punktem wyjścia do dobrego wyniku PiSu w wyborach parlamentarnych. Ja to wszystko rozumiem. Natomiast stety, niestety, tak postanowili wyborcy. Jest on prezydentem już na drugą kadencję, no i można się było czegoś nauczyć, a zdaje się, że Andrzej Duda się właściwie niczego nie uczy, bo się niczego uczyć nie chce, tak? I ma jakąś swoją interpretację prezydentury i swojej roli. I powtórzę teraz jeszcze, myli mu się urząd prezydenta z majestatem królewskim, tak? I Andrzej Duda myśli, że jest Adrianem I, a nie jest Adrianem I.
W Polsce nie ma monarchii absolutnej, tylko jest demokracja parlamentarna, a w demokracji parlamentarnej, to jest napisane w Konstytucji, to wynika z polskiego porządku prawnego, za politykę zagraniczną, za jej prowadzenie, za jej definiowanie odpowiada rząd, a nie prezydent. Powiem więcej, że kiedy prezydent gdzieś wyjeżdża za granicę, to jest de facto związany, podkreślam, związany rządowymi poleceniami, czyli to nie jest tak, że on może prowadzić sobie jakąś tam swoją politykę zagraniczną, tylko on musi przestrzegać rządowych wytycznych, tak? Tak to funkcjonuje. Tak to funkcjonować powinno. A tu widzimy, że Andrzej Duda ma swoją własną definicję, a więc Marek Magierowski jest jego ambasadorem. Zresztą podkreślmy, że jest to człowiek, który nie miał, nie ma żadnych kwalifikacji do tego, żeby pełnić funkcję ambasadora, no ale jest to nominat prezydenta, no i się okazuje, że prezydent tutaj blokuje zmianę ambasadorów, ale przecież to jest czymś normalnym, tak jest w każdym państwie, że to rząd decyduje, z kim pracuje, tak? To rząd decyduje, w kogo wysyła na placówki. No tak to funkcjonuje, skoro rząd prowadzi politykę zagraniczną, to rząd decyduje i prezydent tutaj właściwie nie ma nic do powiedzenia, tak? Natomiast prezydent uważa, że ma coś do powiedzenia i to właśnie robi. No i blokuje, można powiedzieć, zmianę ambasadorów. No i efekt tego będzie taki, że ambasadorowie, którzy są na placówkach, będą odwołani. Natomiast ponieważ Andrzej Duda po prostu zastrajkował, tak, obraził się, sfochał się, można powiedzieć, nie podpisze ich nominacji, a więc Polska nie będzie miała ambasadorów, tylko będzie miała chargé d'affaires. To w Europie wiele nie zmieni. No bo to jest tak, że tutaj w Europie każdy wie, jaka jest w Polsce sytuacja, każdy wie, jak działa Andrzej Duda i właściwie jakiego Polska ma, albo właściwie nie ma prezydenta, ponieważ Andrzej Duda właściwie no, jest wszystkim, tylko niepoważnym prezydentem. Tak więc to nie zmieni niczego, tak, czy to w Niemczech, czy we Francji. Nie sądzę również, żeby to zmieniło jakąś sytuację w Stanach Zjednoczonych. Natomiast będzie z tym problem na przykład na Bliskim Wschodzie, na przykład w Ameryce Południowej, gdzie tam jednak ta ranga ambasadora jest istotna, ten tytuł ambasadora jest istotny. No i fakt, że jakiś kraj wysyła chargé d'affaires, a nie ambasadora, no jest uznawany w pewnych krajach jako taki brak szacunku, tak można powiedzieć, dla tego kraju, czy obniżenie rangi tych relacji. Tak więc właściwie Duda zaszkodzi tutaj polskiej polityce zagranicznej swoim fochem, można powiedzieć. No ale fakt jest taki, że PiS zdemolował polskie państwo, no właściwie zrealizował swój główny postulat z roku 2015 z kampanii wyborczej o Polsce w ruinie. No faktycznie PiS zostawia Polskę w ruinie, trzeba sobie to jasno powiedzieć. Ja trochę ubolewam nad tym, że nowy rząd nie mówi o tym, ile PiS wyrządził strat, no, jeśli chodzi o instytucje państwa, bo PiS się chwali tym, jak bardzo dobrze miały się spółki Skarbu Państwa za rządów PiS. Prawda jest taka, że PiS te spółki wykańczał i wykończył zresztą parę z nich, czego dowodem jest obecna sytuacja w PKP Cargo na przykład.
Gdzie w Solidarność z zarządem pisowskim wykończyli tą spółkę, zrujnowali ją, można powiedzieć, wydoili, zrujnowali. Podobna sytuacja jest w Polskiej Poczcie, tak więc no jakby to są skutki rządów PiSu. Ale to, co PiS zrujnował najbardziej, to jest dyplomacja. Tak właściwie PiS wykończył kompletnie polską dyplomację, wyrzucił najzdolniejszych ludzi, zastąpił ich jakimiś po prostu amatorami, ludźmi, którzy nie mają pojęcia o tym, jak się w ogóle robi politykę zagraniczną. No i teraz jeszcze sobie każe płacić za to, tak? A więc okazuje się, że Magierowski, który właściwie się na niczym nie zna i niczego się nie nauczył, oczekuje za to, że zostaje odwołany 1 000 000 złotych. No i to jest po prostu, to jest skandal, tak? Znaczy to jest po prostu taki skandal, jaki trudno opisać, to jest po prostu obrzydliwe. Ale to pokazuje jakby, jak funkcjonuje PiS. Znaczy ja rozumiem, że Magierowski troszkę zazdrości swoim kolegom. Tak? Na przykład taki Daniel Obajtek załatwił sobie fuchę, można powiedzieć, że tylko dorabia w Europarlamencie, ponieważ jego główne dochody płyną na konto z Węgier, tak, na Węgrzech. Zatrudniono go w firmie, która de facto jest częścią imperium Viktora Orbana, ponieważ jest to firma wspólnika zięcia Orbana, który go zatrudnił. A więc Obajtek dostaje sobie co miesiąc 15 tysięcy euro. 15 tysiaczków mu wpływa na konto, tak po prostu, just like that i wszystko jest super. No tutaj też warto powiedzieć, że Obajtek, który przecież tak bardzo się zarzekał, że on tutaj, jak się zmieni w Polsce rząd, on odejdzie z prezesury Orlenu i nawet nie będzie oczekiwał, że ktoś mu za cokolwiek podziękuje. No i tak okazało się, że czekał, tak? No czekał, aż go odwołają, żeby jednak sobie ten milionik jeszcze przytulić, tak? Mamy Obajtka, mamy również tutaj wydarzenia, można powiedzieć, które miały miejsce w TVP, w mediach publicznych, kiedy to właściwie jeszcze przed objęciem sterów państwa przez nową koalicję rządzącą propagandziści tacy jak Holecka, Rachoń, Kłeczek i inni dogadywali się tak, żeby po prostu odejść, czyli zmieniali sobie umowy i dzięki temu odchodzili z TVP, otrzymując potężne, potężne pieniądze. Te pieniądze szły w setki tysięcy złotych, w miliony. No i potem ci ludzie poszli do telewizji Republika, gdzie teraz żebrzą pieniądze od słuchaczy, od widzów, dlatego że przecież oni są biedni, potrzebują kasy, tak? Tak więc no tutaj tych przykładów jest więcej, na przykład no Tomasz Sakiewicz, kolejny patriota polski, prawda, który jest wszystko dla Polski i z miłości dla Polski. Z miłości dla Polski przytulił 9 milionów złotych na kampanię referendalną, z miłości dla Polski przytulił 5 milionów złotych na tak zwany projekt Puszcza TV, też nie wiadomo za bardzo, gdzie są te pieniążki. Z miłości dla Polski sobie kupił kamienicę w Krakowie, z miłości dla Polski sobie kupił domy na Haiti, z miłości dla Polski sobie kupił parę samochodów, z miłości dla Polski nie płacił swoim pracownikom i tak dalej, i tak dalej. Tak więc takich patriotów tutaj wielkich pisowskich jest bardzo dużo. No i no to jest tak, że jednak ci ludzie od Dudy nie są zarobieni, można powiedzieć, no z wyjątkiem Sadurskiej, tak, która jednak się tam dorobiła w PZU.
No ale oprócz Sadurskiej zdaje się, że ci ludzie od Dudy no, czują się troszkę poszkodowani. Na przykład taki Marcin Mastalerek, który został, można powiedzieć, odcięty od PiSu, no też tam chyba za bardzo się nie dorobił. No i podobnie właśnie Marek Magierowski, który jednak jest bliskim człowiekiem Dudy, no i tutaj się okazało, że skończyła się władza pisowska, no i on z tego zdaje się zbyt wiele nie ma, więc no, chciałby generalnie przytulić jakąś kaskę jeszcze póki się da, tak póki jeszcze może. No tylko pytanie jest takie, czy to nie będzie tak, że to Magierowski będzie tak naprawdę zwracał polskiemu państwu pieniążki, no bo warto by było zamiast wypłaty mu tej kwoty, która się mu nie należy, po prostu zrobić mu audyt, tak, i kontrolę, jak ta ambasada funkcjonowała za Magierowskiego, jakie tam były pieniądze, kto, jak, co wydawał, w jaki sposób. I przede wszystkim, jakie są skutki jego działalności, tak, czy, bo nie są znane jakieś sukcesy Magierowskiego, czy to w USA, czy gdzie indziej. Tak więc może jest tak, że to sam Magierowski za chwilę będzie musiał zadać polskiemu państwu pieniądze. Tylko ja też chciałem powiedzieć jasno, to nie jest tak, że Magierowski żąda kasy od jakiegoś tam mitycznego państwa, które gdzieś tam sobie jest, tak? Znaczy, to jest tak, że Magierowski żąda kasy od nas, tak? Ja mówię od nas, bo tutaj mi się zarzuca, że ja właściwie nie żyję w Polsce, a więc szanowni państwo, ja żyję między Polską a Francją, chciałem was poinformować. Płacę też w Polsce podatki. Także to nie jest tak, że ja jestem gdzieś tam odrealnionym sobie człowieczkiem, który gdzieś tam sobie w Strasburgu siedzi na swoim fotelu i sobie tam wygaduje swoje jakieś tam farmazony. Uważam, że jestem poinformowany dobrze co do tego, co dzieje się w Polsce i to mnie też dotyczy, tak więc tutaj wypraszam sobie takich komentarzy, jakobym nie miał pojęcia, o czym mówię, gdzieś tam sobie gdzieś żył, sobie kochał tą swoją Polskę tam i gdzieś popijał wódeczkę i w przypływie miłości do ojczyzny sobie robił te swoje nagrania. To nie jest tak. Ja Polskę znam dobrze, dla Polski pracowałem, dla Polski pracuję. Wiele rzeczy robiłem pro bono, nikomu tego nie wypominam. Natomiast wypraszam sobie po raz kolejny, powtarzam, takich komentarzy, że ja gdzieś tam sobie jestem odrealniony, nie wiem co mówię, wiem co mówię, tak? Wiem dobrze co mówię i mogę to udowodnić. Zresztą wystarczy wejść w internet i sobie zobaczyć, co robiłem, czym się zajmuję, tak więc naprawdę wypraszam sobie i dziękuję po raz kolejny za takie hejterskie komentarze, które mnie właściwie motywują do dalszej pracy. Wracając do tematu, no właśnie, taki jest PiS. Tak jakby mottem PiSu jest to, że po prostu wydoić tyle, ile się da i to jest ten ich patriotyzm, tak? A więc doili tak naprawdę Orlen, tyle, ile się dało, doili inne spółki Skarbu Państwa, tyle, ile się dało. Dwie spółki właściwie tak doili, aż wydoili, ponieważ PKP Cargo de facto wykończyli. Wykończyli też Polskę, Pocztę Polską, tak. No i takie są skutki PiSu, tak? Państwo właściwie zrujnowane.
Budżet zrujnowany, tak to dzisiaj wygląda. PiS dodatkowo wyrządził duże straty też społeczne, dlatego że rozbudował socjał w sposób niemądry i teraz się okazuje, że w Polsce, podobnie tak jak we Francji, częścią ludzi bardziej opłaca się zasiłek od pracy i bardzo, bardzo ciężko będzie to zmienić, no ponieważ wiadomo, że to ciężko jest odebrać to, co zostało raz dane, tak? I tutaj choćby 800+. Ja uważam, że inicjatywa nie jest zła, natomiast ona powinna być wypłacona ludziom, którzy potrzebują tego zasiłku, a nie każdemu. No to jest po prostu bez sensu, tak? No to jest tylko jeden przykład, który pokazuje, jak sobie PiS kupował wyborców za ich własne pieniądze. No i to jest tak, że Magierowski jakby jest kolejnym dowodem na to, jak PiS doił i właściwie próbował wydoić państwo tyle, ile się dało. No i przypominają mi się te słowa Andrzeja Dudy, który jak rozpoczęły się demonstracje KOD-u, Komitetu Obrony Demokracji w roku 2015-2016, kiedy to PiS zaczął demolować wymiar sprawiedliwości, to Andrzej Duda powiedział coś takiego, że ci ludzie protestują w obronie tych, którzy modlą się, aby ojczyznę dojną im zwrócił Pan Bóg. To prawda jest taka, że ojczyznę dojną to sobie zbudował Andrzej Duda, tak, jego kompanii. Jarosław Kaczyński, Mateusz Morawiecki, oni faktycznie doili tą ojczyznę tyle, ile tylko mogli, a więc no, jeśli Andrzej Duda mówi o ojczyźnie dojnej, to jest tak, że tą ojczyznę dojną doi również, chce wydoić jego nominat, tak, czyli Marek Magierowski. To jest skandal. Czy to jest po prostu, to jest obrzydliwe, to jest ohydne, to jest po prostu hańba, to jest, że ktoś, który ma być dyplomatą, wyciąga łapę. Tak? I jakby to jest to, co mnie w PiSie razi, że ci ludzie, oni mają ciągle wyciągniętą łapę, tak? Oni ciągle wyciągają łapę po jakieś pieniądze, po coś, tak? I nawet po tym, jak stracili władzę, dalej wyciągają łapę, tak? No, czy to jest niebywałe, że facet, który po prostu nie miał żadnego doświadczenia w dyplomacji, który nie ma żadnych osiągnięć, który zostaje odwołany, on wyciąga łapę, on chce jakichś pieniędzy. No za co? Znaczy ja się pytam, za co, panie Magierowski, pan chce 1 000 000 złotych? Tak? Znaczy, no, czym sobie pan zapracował na ten 1 000 000 złotych? I to jest tak, że faktycznie w dyplomacji ludzie powinni zarabiać odpowiednio, ja się z tym zgadzam. Ale żeby brać kasę, to trzeba najpierw mieć ku temu jakieś konkretne kompetencje, tak? Natomiast dyplomacja polska przed PiS-em no, była jaka była, nie była najgorsza, najlepsza też nie była. Ale fakt jest taki, że PiS tą dyplomację zdemolował, tak? I wysłał jakichś kompletnie przypadkowych ludzi nie mających pojęcia w ogóle o polityce zagranicznej, czego dowodem jest właśnie Magierowski, bo on jest jednym z nich. I teraz jeszcze żąda za to kasy. No to jest po prostu, no to jest sytuacja tak skandaliczna i obrzydliwa, że to się po prostu w głowie nie mieści, tak?
A więc warto spojrzeć na ten PiS taki, jaki on jest. Tak, to są po prostu ludzie, którzy doją, tak? Doją państwo tyle, ile tylko mogą. Po prostu ich patriotyzm, no, czy oni są patriotami, ale właściwie takimi bardziej za pieniądze, tak? Że dla nich właściwie wszystko ma swoją cenę. I to jest właśnie ten piękny polski PiS, tak? Prawo i sprawiedliwość, tak? Prawo dla swoich, sprawiedliwość dla swoich. Zatrudniamy swoich, jakby swoim pozwalamy kraść i oni kradną, trochę się z nami dzielą, tak? Jakby i to jest okej. Tak, i takie właśnie państwo zbudował PiS. I to się musi skończyć, tak? Natomiast ja uważam, że obecnie rządzący powinni troszkę bardziej pokazywać to, jak bardzo Polska została wykończona i zrujnowana przez PiS. Bo PiS się chwali tym, że PiS, z zapisu to były pieniądze na wszystko, tak? Na 800+, na 300+ i właściwie na same plusy. Na złodziejstwo plus również były pieniądze. No tylko, że PiS nie mówi tego, że Polska żyła na kredyt, tak? I że właściwie zadłużała się coraz bardziej, a te długi trzeba kiedyś spłacić i dzisiaj Polska będzie płaciła, tak? Długi za to, co robił PiS. Polska będzie dodatkowo jeszcze musiała płacić kary za to, co robił PiS. No, jeśli chodzi o wymiar sprawiedliwości, tak? Jeśli chodzi o to, co się działo, tą awanturę, którą PiS wywołał z Brukselą, właściwie można powiedzieć, że nikt na niej nie zyskał, tylko same kłopoty, tak? Ale też kłopot polega na tym, że Polska dzisiaj nie ma prezydenta. Mamy jakiegoś człowieka, który się po prostu focha, tak? No i się latem okazało, że się Andrzej Duda nawet na policję pogniewał, bo nie przyszedł na 105. święto policji. Był tam premier, był marszałek Sejmu, był minister spraw wewnętrznych, a pan prezydent nie przyszedł, a przecież powinien przyjść, no ponieważ to on przecież podpisuje nominacje generalskie, no ale pan prezydent nie przyszedł na święto policji. Podobno ma zrobić jakieś swoje święto 31 lipca. Dlaczego pan prezydent nie przyszedł na święto policji? No bo się być może obraził na policję, no bo się okazało, że policja wkroczyła do Pałacu Prezydenckiego, kiedy to on udzielał schronienia kryminalistom, tak, osobom ściganym de facto. No to policja przyszła i panów zabrała. No i kiedy panów zabierała, to jeden z panów się uderzył o futrynę i potem się panie się rozpłakały i w ogóle nie było fajnie. I to się wszystko stało jeszcze, kiedy pan prezydent nie był w pałacu. A więc zdaje się, że Andrzej Duda się pogniewał na policję, no i nie przyszedł na święto policji i w ten sposób podkreślił jakby po raz kolejny, że on może tak coś zrobić, tak? A więc to jest po prostu, to jest śmieszne i absurdalne, przede wszystkim szkodliwe, tak? No, to jest po prostu szkodliwe. Znaczy mamy człowieka, który nie ma w ogóle chyba pojęcia o tym, jak funkcjonuje państwo prawne. Mamy człowieka, który ma jakieś niesamowite ego. Warto też podkreślić, bo teraz o tym się zapomina, że tak naprawdę Andrzej Duda był tym, który zablokował finalnie wypłatę środków dla Polski z KPO, bo przecież to było tak, że Szymkowski vel Sęk, wtedy jako minister do spraw europejskich, Pojechał do Brukseli, tam coś podobno załatwił, przywiózł do Polski jakąś ustawę. No i opozycja, ówczesna opozycja, czyli Koalicja Obywatelska, Lewica, PSL, pomogli tą ustawę przez Sejm przeprowadzić. Senat ją klepnął i kto ją zablokował? Andrzej Duda, tak? Ponieważ się okazało, że ta ustawa może spowodować, że część sędziów, których Andrzej Duda nominował, których on powołał, mogą de facto stracić tak naprawdę te etaty, które mieli. No i się Andrzej Duda obraził, no i postanowił odesłać tą ustawę, która miała odblokować fundusze z KPO, do Trybunału Konstytucyjnego, który wówczas też był sfochany. Przypomnijmy, że to był czas, przecież przez półtora roku Trybunał Konstytucyjny był pogniewany, czyli ziobryści pokłócili się z pisowcami, ale Trybunał nie działał, bo tam chodziło przecież o Przyłębską, jedni Przyłębską uznawali, inni nie uznawali. No i sfochany Trybunał nie pracował, a więc sędziowie sfochanego Trybunału pobierali uposażenie 50-tysięczne co miesiąc, 50 tysięcy złotych wypłaty, za nic nie robienie, Trybunał strajkował przez półtora roku. I Andrzej Duda, który miał dokładną świadomość tego, że sfochany Trybunał nie rozpatrzy ustawy, którą do Trybunału przesłał. Nawiasem mówiąc jeszcze, w Trybunale leży ta ustawa, którą Andrzej Duda przesłał, dotycząca tej pierwszej komisji Lex Tusk, tak, którą Andrzej Duda przecież podpisał. Potem, jak wiemy, zawetował tą komisję 4 dni później i właściwie złożył swój własny projekt, no ale ta ustawa tam dalej leży. No i ustawa dotycząca reformy Sądu Najwyższego, tak jak zostało to przyjęte w poprzednim Sejmie, to leży w Trybunale Konstytucyjnym. Wtedy Trybunał był sfochany, nie pracował, był pogniewany, chociaż brał pieniądze. A więc tak to wyglądało za państwa PiSu, tak? Wszyscy to państwo, którzy mogli tak naprawdę z pisowców doili, tak? Sędziowie Trybunału Konstytucyjnego nie pracowali, bo byli sfochani na siebie i na Przyłębską, nie pracowali, ale kasę brali, tak? TVP, TV, TVK, czyli TV PiS, TV Kurski, robili propagandę, a więc propaganda musiała kosztować tysiące, dziesiątki, setki tysięcy złotych za komentarze, za różnego rodzaju filmy paradokumentalne. No i ten największy film, największy skandal, czyli Reset. Pan Rachoń 650 tysięcy złotych, tak, pan Cenckiewicz ponad 1 000 000 złotych. Tak właśnie ci ludzie cenili jakby swój patriotyzm. No i dzisiaj mamy taką sytuację, gdzie właściwie no, większość tych pisowskich nominatów musiała odejść. Jeszcze mamy pana Świrskiego, no, który również musiałby się wytłumaczyć z tego, gdzie się podziały pieniążki w okresie, gdzie on zajmował się Polską Fundacją Narodową. Tam też chodzi o raptem paręset milionów złotych. Mam nadzieję, że kiedyś pan Świrski się będzie musiał z tego wytłumaczyć. Warto również zapytać media pisowskie, gdzie są pieniążki, tak, na przykład pan Sakiewicz, tak, gdzie są te pieniążki, które wziął inni panowie zajmujący się mediami pisowskimi. Natomiast faktem jest, że no ci ludzie No już wydoili co mogli. No i jeszcze pozostaje taki Magierowski, tak? No, na przykład można domyślić się, że faktycznie czuje się poszkodowany, jeśli porównać Magierowskiego, człowieka Dudy, do tego, co wydoili ludzie na przykład z Orlenu, ile wydoiła na przykład koleżanka Jarosława Kaczyńskiego Janina Goss i tak dalej, no to faktycznie to wypada marnie. Przy czym jeśli chodzi o to dojenie, to można zauważyć, że na przykład w MON-ie to dojono do ostatniej chwili na właściwie ile się tylko dało. I tutaj takim przykładem świetnym jest przykład Agnieszki Glapiak, tak, zresztą, która dalej jest przewodniczącą Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Przypomnę, pani Glapiak wysłała do MON-u maila z linkiem do zegarka, który chciała i powiedziała, że sobie ten wybrała, tak? O co chodziło? No chodziło o to, że kiedy to Mariusz Błaszczak odchodził z MON-u, to wypłacał premię wszystkim swoim akolitom. Okazało się, że jednak część z nich już im się nie należało, dlatego że nie pracowali już w MON-ie, to tak trzeba było znaleźć jakiś nowy system, żeby jeszcze trochę wydoić ten MON. No i wymyślono, że właściwie można wydoić jeszcze troszkę MON, wykorzystując fundusz reprezentacyjny, czyli jakby robić zakupy na poczet różnych gości zagranicznych. No i okazało się, że ma przyjechać delegacja z Południowej Korei, a więc zamówiono z tej okazji kilka rzeczy, w tym zegarek damski, który miał być wręczony wiceministrowi obrony Korei Południowej. Znaczy, to jest jakby standard, znaczy ja oczywiście rozumiem, że przyjeżdża facet, to się wręcza mu damskie zegarki, to jest logiczne, prawda? No, a więc no, okazało się, że jakby z tych pieniędzy, które miały pójść na reprezentację Polski i stosunki międzynarodowe, no to wypłacało się kolejne premie i prezenty. No i tak właśnie pani Glapiak dostała sobie zegarek, który zresztą sama sobie wybrała, tak? Bagatela kilkadziesiąt tysięcy złotych. Tak więc wyglądało to państwo PiSu. No i zdaje się, że Magierowski no jeszcze jest jednym z tych, który chciałby coś tam jeszcze wydoić, tak? Natomiast no, jest to skandaliczne i pytanie jest takie, czy to nie jest tak, że za chwilę to Magierowski będzie musiał zwracać jakieś pieniążki i zamiast dostawać pieniądze, to on będzie musiał je zwracać. Tylko ja chciałem powiedzieć coś raz jeszcze, bo to jest bardzo ważne, że to nie jest tak, że ci ludzie doili i wydoili jakieś tam mityczne państwo, tak? Bo to państwo utrzymują Polacy, tak? Nie tylko Polacy żyjący w Polsce, ale również ci Polacy, którzy żyją za granicą, oni też płacą często podatki, mają nieruchomości, robią w Polsce zakupy, tak więc to nie jest tak, że jeśli ktoś żyje za granicą, to nie ma prawa się upominać o sprawiedliwość, bo jego też to dotyczy, tak? A więc w imieniu tych, którzy żyją za granicą, też chciałem powiedzieć, żeby co to niektórzy po prostu nie obrażali tych ludzi żyjących za granicą, ludzi, którzy po prostu Polsce życzą dobrze, bo ci ludzie niekiedy, a być może nawet najczęściej, robią więcej dla Polski niż tacy dyplomatołkowie jak Magierowski. I to było świetne sformułowanie Bartoszewskiego, Wacława Bartoszewskiego, świętej pamięci, który nazwał za pierwszego PiSu ludzi z dyplomacji PiSu dyplomatyłkami. To są dyplomatyłki, przecież widzimy, co zrobili z polityką zagraniczną.
A więc pamiętajmy, że PiS doił, tak, i wydoił to państwo tak bardzo, jak mógł. Wykończył parę spółek, ale to nie jest tak, że on wydoił jakieś tam państwo, on wydoił nas, obywateli, tak, i to PiS nam, obywatelom, jest winny pieniądze, tak. Dlatego też te pieniądze powinny być odzyskane na tyle, ile się da. I powtórzę raz jeszcze, PiS trzeba rozliczyć, czyli trzeba tych ludzi ukarać za to, co zrobili, wielu z nich po prostu posadzić, bo na to sobie zasłużyli. Ale dla złodzieja najgorszą karą nie jest to, że siedzi, tak? Najgorszą karą dla złodzieja jest to, że się mu odbiera to, co ukradł, a więc posadzić, odebrać im pieniądze i przede wszystkim zdelegalizować, tak? Bo to nie jest partia polityczna, tylko to jest mafia, której to głównym motem jest wydoić tyle, ile się da i warto mieć tego świadomość. Dziękuję Państwu za wysłuchanie tego nagrania. Tych, którzy uznają, że jest ono cokolwiek warte, zachęcam do polubienia go, jak również tych, którzy uznają, że moja działalność na YouTube jest cokolwiek warta, zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Dziękuję Państwu za wszystkie wiadomości, które od Państwa otrzymałem. Dziękuję i proszę o więcej. Bardzo dziękuję moim ulubionym hejterom. Na szczęście znowu się ujawniliście. Stęskniłem się za Wami, faktycznie zatęskniłem za Waszymi pięknymi komentarzami. Wasz hejt dla mnie brzmi jak poezja, tak więc proszę Was naprawdę o jak największą kreatywność, jak najwięcej hejtu. Nie przeszkadzajcie sobie, mnie to mobilizuje do dalszej pracy, tak więc nie przejmujcie się, róbcie sobie po prostu przyjemność. Rozumiem, że no, jeśli ktoś ma takie, jakie ma możliwości intelektualne i nie jest w stanie się odnieść do treści nagrania, no to odnosi się do tego, do czego może, do lampy, do kołnierza, do tego, że ktoś jest ślepy. Tak, jestem niewidomy, się tego nie wstydzę, ale proszę bardzo, zachęcam do dalszego hejtowania. Wasz hejt dla mnie brzmi jak poezja, niezwykle motywująca mnie do dalszej pracy, a więc bardzo dziękuję i proszę o więcej. Dziękuję Państwu za uwagę, za poświęcony czas. Do usłyszenia, do zobaczenia.